Witam wszystkich serdecznie na kolejnym gniocie. Dzisiaj sobie zrobimy mieszankę dla kur. Tutaj już mam przyszykowane wszystko, więc przesypiemy sobie pszenicy. Czekajcie. Przesypiemy sobie tutaj pszenicę. Takiej pięknej, czystej pszeniczki z owsem do kastra. Weźmiemy jeszcze sobie tą mieszankę, którą mam już oporządzoną, tylko nie wymieszaną. I chyba zrobimy tak, że odłożę po prostu telefon. Nie wiem, jakoś tak. O, dobra, może się uda. I przesypiemy. Ok. No i mamy przesypane. Dobra. Tu jest łopatka. No i trzeba teraz tak wziąć kukurydzy. Przesypiemy sobie do wiaderka. Nie patrzcie, tu jaki syf, ale to garaż. Weźmiemy sobie kukurydzy. Tu mi tata niestety pomieszał z, z pszenicą, nie wiem z jakiego powodu. No niech już tak będzie. O. Nie wiem, coś mi się podziało z programem do montażu i nie mogę zmontować. Myślę, że wystarczy. Przesypiemy sobie. Chociaż jeszcze trochę będzie trzeba. Jednak jak patrzę teraz i dużo tego nie wychodzi. Jeszcze sobie dosypiemy. O. Czekajcie. Czekajcie sekundę. Dobra, wziąłem jeszcze cztery łopatki. Znaczy, przepraszam, trzy łopatki. Więc sobie wsypiemy. Myślę, że kukurydzy niemielonej starczy. I teraz weźmiemy się za mieszankę dla kur.
O taką skórki dla kurki. O, granulat. Taki drobny. O. No i na jedno takie wiadro daję cztery z kawałkiem łopatki. Więc tutaj dam pięć, cztery. Taka o, taka solidna. A co tam? Mamy jeszcze jedną. Starczy. No i co? Trzeba zmienić jeszcze kukurydzę. I zaraz to zrobimy. Już mi się jedna, jeden worek kończy, jeszcze mam drugi gdzieś tutaj. O tam. dziesięciokilowy, no ale co? Yy, tu mam śrubki. No i dobra. No i trzeba będzie wyjąć worek. Karmik tu zostaje. No i bierzemy łopatkę. Tu chyba się dwie łopatki zmieszczą tylko. Więc o, weźmiemy. Sorry, że tak chaotycznie, ale wiecie, czas mnie goni. Jeszcze mam sześć gniotów do nagrania, może nawet więcej, bo nie wiem, co z tamtymi się stanie. Tymi z GoPro. Dobra, odłożymy. Czekajcie sekundę. Ja tylko założę tutaj worek, żeby mi się nie, nie sypało wszędzie. Wam już pokazuję. Dobra, mamy worek zamontowany i teraz trzeba jechać tak. No i zmielić z dwa młynki, myślę. Yy, może, może, czekajcie, dwa na jedno, no to cztery młynki trzeba zmielić. O, widzicie. No. No i tak jak mówię, nie wiem, co z tamtymi plikami będzie. Niestety, bo to mi się zepsuł program, muszę znaleźć na szybko dzisiaj, montować chyba trzy, trzy gnioty. No i, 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 i jeszcze nagrać parę, więc nie jest za ciekawie. No ale cóż, no tak jest w życiu, nie? Jak się robi daily i się gdzieś wyjeżdża, to no nic, trudno, dobra, ja się zmielę ten jeden młynek, zmielę jeden młynek i się włączę. <clears throat> Dobra, ja już zmieliłem cały młynek. Yy, uzyskaliśmy z tego tyle. Z pszenicą jest niestety pomieszane, no. Ale co zrobić, trudno. No niech się już ta pompa wyłączy. No i wsypujemy tutaj. Resztkę tą sobie tutaj damy. Zaraz trzeba będzie znowu zmielić.
No dobra, no i wsypujemy. Dobra. No i widzicie, no tylko tyle z tego wyszło. Zaraz się dołoży. Się wymiesza wszystko. Ręką pewnie. No i tak wygląda właśnie robienie mieszanki dla kur u mnie. Więc co? <clears throat> Widzimy się w kolejnym gniocie. Do zobaczenia. No i cześć.